Siema, dziś będę oceniał Hot 16 Challenge ekipy. Czekaj, bo już tutaj sobie przeszukałem. Dobra, najpierw zaczynamy od Marcysi.
Hejka, witam was wszystkich na moim kanale, to jest moja gorąca szesnastka.
A damy łapeczkę w górę.
Dziękuję za nominację. Za dzieciaka coś śpiewałam, długa przerwa, znowu działam. Dziś na akcję zbieram kaskę, kilka wersów składam. Co z tym zrobić, nie wiem wcale. W LA siedzę na tapczanie, gdyby nie lenistwo, grałabym na fortepianie. Oko w oko z niewidocznym, gdy wychodzisz z domu. Co zaradzić, nie zarazić, weź się pilnuj, gościu.
Jezu, jeszcze kogoś do tego wykorzystała, ja pierdzielę. Teraz będę Freeza słuchał. W ogóle Patyc se siedział i chyba nic nie mówił.
Moja gorąca szesnastka tutaj przed wami. Dziękuję bardzo, Dave, za nominację. Drugi sezon.
Miały być wakacje życia, COVID zmienił tyle.
COVID jednak szybko zmienił tu nasz sposób bycia.
Ale nie umiem.
Ciągły sen, zero ściem, w lolu play klikam. Piszę S, Q, Z, jazz w Kalifornii witam. Szesnastka napisana w samochodzie. Zostawmy na lodzie. Wreszcie pomaganie jest tu w modzie. Typie, wpłacaj siano, daję tobie podziec. Wasz ulubiony cukier tata w Polsce. Zna mnie każda dupa, nawet w twojej wiosce.
Dobra, nie, proszę już nie śpiewać.
Cześć, dziękuję za nominację. To jest moje Hot 16 Challenge. Nie wiem, co tu robię, ale będę nawijała i pomagała, bo właśnie o to w tym chodzi.
Potem będziemy mieli miksera.
3 miesiące siedzę w Stanach, to nie było w moich
Słuchajcie, jak ja nie lubię wersów. Serio.
planach. Chcę porządek tu wprowadzić, ten pieniążek lecę wpłacić.
Czemu ona wstawia...
Piszę to nie po
Patrzcie. To jest właśnie jej TikTok. Czemu ona wstawia swoje TikToki, a nie widzów? Tu. Tu, gdzie teraz mam przyspieszarkę. Dobra. Teraz czas na miksera. Mikser to chyba wjedzie i zepsuje nam chatę.
Yoshi nominował, no to sobie wjeżdżam tutaj tak. Chyba trochę pomożemy, chociaż youtuberzy rak. Już tu hedy mówią, mikser słowa nie wyjąka, a ja puszczam ci te wersy jak Wardęga psa pająka. Robię właśnie pierwszy tekst, muszę pisnąć słowo flex, ale nieważne to jest, bo beef mamy tutaj fest.
O kurde, ale żeś wjechał, chłopie.
Z tym koronawirusem nie wyjdę na spacer psem, niepoważne nawet, że ja to rapuję dziś. Szybko klikaj w link, bo musimy zebrać kwit.
Tak to już wygląda. Sypnij trochę golda.
Dobra, Evron się postarał, więc może też przesłuchamy.
Cześć, tu Evron, a to moja brzydka szesnastka challenge. Dzięki, Mandzie, za nominację z góry.
Dobra, jeśli Evron to ogląda, to Evron, I love you.
Wszystkim mówię i przepraszam. Nie potrafię śpiewać, nigdy nie śpiewałem, ale jeżeli jest taki szczytny cel, to każdy musi spróbować i zachęcam was również do wsparcia tak wielkiej i fajnej akcji. A tymczasem polecę dziś na bicie.
Od Mandzia go ukradłem.
Bo trochę jestem między młotem a kowadłem.
Kowadłem.
Na wstępie zaznaczę, że YouTube jakoś psuje.
Niech korona już zniknie, bo wolności mi brakuje.
Evron Royal był
By tu też screen odpalam na Twitch.
Teraz powiem tylko jedno, nad Facebookiem stawiam znicz. Tu emotki są dla subów i jest community miłe. Czasem serwery padają, zawsze na moim streamie. Na Face'a się przenoszą ludzie i widownia spada, dla nich liczą się pieniążki. Nie ma o czym gadać, ja zostałem na Twitchu i kręcę dla was bekę, jestem waszym stand-uperem i na nudę lekiem, tak więc siedźcie na tym fejsie. Koledzy z mojej branży, dzięki wam mam więcej widzów niż Torek z Mandziem waży, a wy wpłacacie hajs na akcję. Link macie w opisie, codziennie 19 Twitch TV/Evron Misie.
Jest, czemu ja napisałem KV, a nie KC? Evron nie umiał śpiewać, nie? No i co, to już byłoby na tyle. Dziękuję za oglądanie i pa pa.